Witajcie serdecznie. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zrobić piękną gwiazdę na święta Bożego Narodzenia. Do jej wykonania będziemy potrzebować dwanaście rolek po papierze toaletowym, klej na gorąco, kawałek kartki, nożyczki, ołówek, linijka oraz spray do pomalowania gwiazdy. Ja mam w kolorze złotym. Na sam koniec Waszą gwiazdę jeszcze będziecie mogli ozdobić. Możecie użyć do tego przeróżnych kulek, zielonych, czerwonych, złotych bądź gwiazdki, na przykład wycięte ze sklejki, w zależności co macie dostępne akurat w domu. Zaczynamy. Na samym początku musimy wyciąć szablon, więc biorę kawałek mojej kartki, jedną rolkę po papierze, zduszam ją i teraz muszę odmalować jej kształt na mojej kartce. I teraz ten kształt wycinam. Przykładam jeszcze raz, sprawdzam, czy na pewno jest poprawnie. Jeszcze muszę troszkę obciąć. I teraz na tej wyciętej kartce będę malować mój wzór. Kartkę składam sobie na pół i maluję. Ja chcę, żeby tak tutaj mój wzór wyglądał w ten sposób. Czyli maluję takie V, a z boku kształt takiego pół serduszka. I teraz to wycinam. I w ten oto sposób z lewej i z prawej strony mam wszystko symetrycznie. I teraz ten wzór muszę odmalować na rolce po papierze toaletowym, a następnie wycinam. Wzór mam wycięty, tak to będzie wyglądać. I teraz biorę pozostałe rolki i muszę odmalować na każdej z nich mój wzór, a następnie wyciąć.
Teraz wzór będę już odmalowywać bezpośrednio z mojej pierwszej rolki. Mam już wycięty wzór na każdej rolce, więc teraz będę je sklejać. Klej będę nakładać w tym miejscu, tutaj po długości oraz na dole. I następne na środku i na dole. I przytrzymuję, żeby się skleiło. I następne. I tak robię z wszystkimi moimi rolkami. Mam już posklejane wszystkie rolki ze sobą razem, więc teraz będę to otwierać i połączę tą rolkę razem z tą. Przy otwieraniu będę robić coś takiego, że każdą rolkę naduszam na środku. Więc nakładam klej tutaj i sklejam je ze sobą razem. Przytrzymuję, czekam, aż klej zastygnie. Tak to wygląda, już gotowe. Naprawdę gwiazda wygląda niesamowicie. A na środek tutaj przykleję jedną drewnianą gwiazdkę. I teraz moja gwiazda jest już gotowa do pomalowania. I moja złota gwiazda jest już gotowa. Dajcie znać w komentarzach, czy udało Wam się ją zrobić.